Siema, siema. Słuchaj, temat, który dzisiaj chcę poruszyć, to motywacja. Dlaczego dużo osób, które dodaje się do grupy podczas zapisu na webinary, et cetera, et cetera, pisze, że brak ci motywacji. Może tobie, może nie, ale jak ją zwiększyć? Gdzie jej szukać? Co zrobić, kiedy mi się nie chce? Właśnie, nie chce. Pierwsze pytanie, na czym ty się skupiasz? Skupiasz się na tym, czego chcesz, czy na tym, czego nie chcesz? No, wydaje mi się, że raczej jeżeli jest nam brak motywacji do działania, no to wiem z własnego doświadczenia, że raczej się skupiam na tym, czego mi się nie chce. Nie chce mi się wstać, nie chce mi się sprzątać, nie chce mi się uczyć, nie chce mi się czegoś tam i jest eh. Działa to tak u ciebie? Właśnie. E, u mnie jest sytuacja w tym momencie trochę inna, ponieważ ja już swoje, swoją podświadomość trochę przewartościowałem, e, miałem trochę więcej jakby rozwoju osobistego, innych takich rzeczy i wiem, że ja nie patrzę na to, czy jest rano, czy nie i czy chce mi się wstać, czy nie, ponieważ jeżeli ja wstanę, to wiem, co ja będę robił, a ja chcę to robić. Jakby, rozumiesz case? Nie skupiam się na tym, czego nie chcę, tylko skupiam się na tym, czego chcę. To jest jakby pozycja wyjściowa do dalszej naszej rozmowy. Czyli e, jeżeli masz się uczyć do matury, no to pytanie, po co ci ta matura? Bo jeżeli chcesz ją tylko zdać, nie mając celu dalej, a do tej pory szkoła była dla ciebie raczej rzeczą, taką instytucją, do której musisz chodzić, no bo podejrzewam raczej, nie ukrywając trochę sytuacji, że skoro oglądasz to wideo i brak ci motywacji, walczysz o zaliczenie, o te trzydzieści procent, no to krótko mówiąc, jesteś w dupie, może nie aż tak wielkiej, jak ci się może wydawać, bo można z tego łatwo wyjść, ale raczej szkoła, może szkoła, no w każdym razie matematyka nie jest twoją miłością, prawda? Bo jeżeli czyjąś miłością jest, no to zdaje rozszerzenie, to ma korepetycje, to już kupił kurs w październiku, to już pisze na osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, na sto procent podstawę, tak? Ym, więc raczej podejrzewam, że jesteś humanistą, osobą, która woli W O S, nie wiem, historię, polski, geografię, biologię, cokolwiek, tylko nie matematykę, tak? No i dobra, no i teraz po co ja mam się uczyć do tej matmy, skoro ja jej tak nie lubię, tak nienawidzę, bo mnie tak kurwa w szkole zmęczyli tym tematem, że to masakra. No Wcale ci się nie dziwię. No właśnie o to chodzi. Jeżeli nie wiesz, po co ci to, no to nie znajdziesz motywacji. Krótko i na temat. Jesteś w dupie, koniec, kropka, tak? Yy, jak to zmienić? Kurwa, po co ci cała matura? Ponieważ matematyka jest tylko elementem, jakąś częścią tej całości, prawda? Całej układanki. No i teraz, jeżeli chcesz się dostać na studia, nie wiem, prawnicze, to ci wystarczy tylko trzydzieści procent z matmy, prawda? To po jaką cholerę ciśniesz, nie wiem, w bani sobie na psychice, ryjesz banię, że chcesz mieć sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Dla własnej ambicji, dla zadowolenia, nie wiem, innych. No zobacz na to, co ci jest faktycznie potrzebne, tak? Bo jeżeli to ma być, dobra, jeżeli masz ambicje, ciśnij, fajnie, super, bo to cię rozwija, tak? To cię buduje, yy, napędza do przodu i tak dalej. Natomiast jeżeli matematyka jest ci potrzebna tylko i wyłącznie do tego, żeby mieć zaliczoną tą maturę, to nie narzucaj sobie nie wiadomo jakiego ciśnienia, tak? Bo im większe ciśnienie sobie narzucisz do nauki czegoś, czego nie lubisz, tym bardziej będziesz się utożsamiać z tym, czego ty nie chcesz. A ty musisz, żeby mieć tą motywację do nauki, ty musisz się utożsamiać z tym, czego ty chcesz. Czyli ja chcę się dostać na te studia. Ja chcę zdać tą maturę. Ja chcę zaliczyć matmę, tak? Na te trzydzieści procent, na minimum tyle, ile mi jest potrzebne. No nie da się tak, wiesz, znikąd tego wziąć, tak? Motywacja to nie jest takie zwierzątko, które przyjdzie ci rano do łóżka i poliże cię po twarzy i cię obudzi, tak? No nazwij sobie psa motywacja, no to powiesz, że masz motywację, kurwa, no. Nie, w życiu tak to nie działa. Ty musisz przestać yy, faszerować się tym gównem na zasadzie nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie. No to mi się nic nie chce, tak? Bez, bez kierownicy, <laughs> bez trzymania, nie? Dobra. Yy, ty masz się faszerować tym, czego ty chcesz, czyli chcę się dostać na takie studia, chcę zdać tą maturę, chcę mieć święty spokój. Chcę poświęcić miesiąc najbliższy mojego życia na to, żeby zadbać o resztę mojego życia. To jest ciekawy case. Zostawiam smaczki zawsze na koniec. Jakby na ostatnim webinarze powiedziałem o trzech taktykach, tak? O rozpoznaniu wroga, tak? Czyli tych arkuszach, o wyciągnięciu wszystkich dział, prawda? Czyli wyciągnięciu jakby całej armii rzeczy, a nie wybieraniu tylko, a to ja sobie tutaj to, to wezmę, tutaj to, to wezmę. Jakby nie wiesz, co ci będzie potrzebne, pamiętasz? O ile byłeś, byłaś na webinarze, to wiesz, że to tak nie działa, że jak rozwiązuję zadanie, to ja nie wiem, co mi będzie potrzebne. Dlatego biorę wszystko, co mam ze sobą, tak? Tak jak elektryk na naprawę, on nie wie, co się popsuło, on bierze wszystkie narzędzia, a mu będzie potrzebne tylko jedno, tak? Ale jak tylko tego jednego nie weźmie, no to nic nie naprawi. No i teraz ty musisz te narzędzia mieć w swoim zapleczu.
Nie musisz umie- uczyć się ich na pamięć, bo masz tablice matematyczne, ale musisz umieć je wykorzystywać, prawda? I wiedzieć, gdzie one są. I kolejna rzecz to też ścieranie skórki od cytrynki, czyli wyciskanie wszystkiego z treści zadania. Jeżeli przeczytasz treść zadania naraz, to się zesrasz. Jeżeli przeczytasz całą za jednym zamachem, to się pogubisz już w połowie czytania, nie będziesz rozumiał, rozumiała słów, które tam są i, i dupa z tego. Tak? Musisz czytać to fragment po fragmencie, fragment po fragmencie. Na webinarach to o tym opowiadałem wielokrotnie, jak rozwiązywać te zadania, jak podchodzić do treści zadań, żeby po prostu fragment po fragmencie sobie poradzić z tym i wtedy się okazuje, że nawet najtrudniejsze zadanie wcale nie jest takie trudne, tak? Jak sobie podzielimy na etapy. Henry Ford, dla tych, którzy nie wiedzą, twórca Forda Mustanga, teraz to już chyba wiesz, silnika V osiem, tak? Henry Ford powiedział taką fajną rzecz, że nawet największy problem staje się prosty, jeśli podzielimy go na etapy. I ty tą treść zadania też musisz podzielić na etapy, tak? I teraz jakby dla tych, którzy byli na webinarze i poznali te trzy taktyki, ty pamiętaj o tym, że ty musisz to stosować w całości. To jest pakiet, który zadziała wtedy tylko, kiedy będzie razem, czyli kiedy masz rozpoznanie, kiedy masz inne rzeczy, kiedy masz w, w całą armię, wiesz jakie narzędzia. Jak nie wiesz jakie narzędzia, kliknij w link poniżej, kup mój kurs, dowiesz się wszystkiego, co jest ci potrzebne. I teraz trzeba ścierać jeszcze skórkę od cytrynki, tak? I to jest kolejny etap, który musisz też jakby z tym współpracować, prawda? Bo no kurde, jeżeli nie ogarniasz matmy, to nawet nie kupuj mojego kursu, nie, w ogóle w dupie. Nie o to tu chodzi. Chodzi o to, że jeżeli nie ogarniasz w ogóle matmy, jesteś na pograniczu, masz, nie wiem, nie zaliczasz tej matury na tym etapie, jest kwiecień, kiedy to nagrywam, dokładnie to tam chyba dziewiątego czy dziesiątego kwietnia. Został niecały miesiąc, jesteś w dupie, nie potrafisz napisać arkusza na trzydzieści procent, potrzebujesz pomocy. Wypieprzasz kasę na Netflixa, wypieprzasz kasę na, nie wiem, jakieś kurde gówna, chipsy, stripsy, kole, fajki, e-papierosy, e, alkohol z kumplami na imprezie. Kurde, zainwestuj trochę w siebie, żeby mieć ten święty spokój. Naprawdę, to nie mówię o, o mnie jakby, tak? Ogólnie jest masa kursów na, na rynku. Można kupić naprawdę mm, fajne kursy w fajnych cenach. Można pójść na korepetycje, nawet do jakiegoś studenta, który ci wytłumaczy, tak? A możesz, jeżeli cię stać, weź człowieka z doświadczeniem, który przede wszystkim zbada ciebie, tak jak lekarz, sprawdzi, gdzie masz braki i ci powie popraw to, popraw to, popraw to i nagle cały wózek zaczyna jechać. Tak, bo okazało się, że trzy elementy były wadliwe i psuły całość. Bo to nie jest tak, że czasem trzeba się uczyć całej matematyki. Bo jakby ty już to przerabiałeś, przerabiałaś w szkole wielokrotnie pewne tematy, tak? Gdzieś ci się to uszy obiło.
I być może okazuje się, że jest tylko jeden mały szczegół, jeden mały detal, o którym nie wiesz w obliczeniach, czy w czymkolwiek, i on ci rujnuje większość zadań. I teraz jeżeli weźmiesz gościa, który bierze nie trzydzieści czy pięćdziesiąt, a sto pięćdziesiąt za godzinę, to to jest raczej człowiek, który sprawdzi, jak ty sobie radzisz, wybada cię jak lekarz, postawi diagnozę i powie, co zrobić, żeby to naprawić, tak? A nawet pomoże ci to naprawić, no bo zazwyczaj na tym to polega, tak? Więc po tym rozpoznać dobrego korepetytora. Czy on bada, gdzie ty masz problemy i skutecznie je próbuje naprawić, a nie uczy cię, uczy, uczy, powiela jakby schematy w szkole, bo w szkole to pożygać się można z tą matmą, sorry, że tak bezpośrednio to mówię, no ale tak, taka jest sytuacja, system jest spieprzony. System sobie totalnie nie poradził. Jesteś w centralnej dupie, strajk nauczycieli, strajk nauczycieli, początek pandemii, końcówka w trakcie pandemii, matura pandemiczna. Jakby ja się nie dziwię, że tej motywacji nie ma, tak? Bo jeżeli ty zaczynasz lekcję od otworzenia oczu, odpalenia kompa i wrócenia do łóżka z nim, no to to się żyć odechciewa, tak? Wcześniej to trzeba było umy- ruszyć tą dupę z łóżka, zjeść to śniadanie, bo się wychodziło z domu, umyć się w ogóle, tak? Co już pobudzało człowieka trochę do działania. I dopiero gdzieś tam człowiek ruszał, działał, tak? I, i się rozruszał. Był w kontakcie z ludźmi, miał jakieś tam, nie wiem, rzeczy do zrobienia, gdzieś musiał ruszyć tą dupę, a ty siedzisz w domu i nic nie robisz. No to jak ma być motywacja? No ciężko, tak? Więc skup się na tym, czego ty chcesz, żeby tą motywację uzyskać, tak? I tyle, i już. I nagle, jeżeli okaże się, że... Bo jakby sama matura nie jest celem. Jeżeli należysz raczej do tej kategorii osób, które... Już nie mówię o osobach, które jakby uczą się, nie wiem, polski, angielski na dziewięćdziesiąt na sto procent piszą, ale matma im nie leży, bo się nigdy nie uczyli, nigdy nie chcieli tego uczyć, tak, no to uświadom sobie, że matma jest ci potrzebna tylko tyle, żeby zaliczyć, bo ty idziesz na, pewnie na jakieś inne studia, mm, niezwiązane z matmą. Ale jeżeli w ogóle szkoła ci nie leżała po drodze, jeżeli szkoła w ogóle była jakby tematem u ciebie takim, który lubisz zastępować, nie wiem, wagarami, pierdołami, innymi rzeczami i w sumie matma to już w ogóle była czarna magia, no to matura dla ciebie nigdy nie będzie celem. Więc ty nie znajdziesz motywacji do zdania matury. Po prostu. Tak? Bo sama matura to jest tylko półśrodek do tego, by dostać się na konkretne studia i okazuje się, że tak naprawdę w życiu i te studia są tylko półśrodkiem. Czyli kiedy chcesz wybrać uczelnię, to wybór uczelni nie jest twoim celem. Wybór uczelni jest tylko półśrodkiem do tego, żeby dostać się na te wymarzone studia. Może tak. Nauczyć się konkretnych rzeczy i mieć pracę swoich marzeń, tak? Czyli Ucz się, pójdź na studia, skończ studia, znajdź stabilną pracę, załóż rodzinę, wybuduj dom, miej dużo dzieci, ble, ble, ble. Tak, pewne schematy, które rodzice powielają, bo ja jakby zawsze byłem antyschematowcem, co zresztą chyba można nawet zauważyć, że ja nie lubię takich powtarzalnych schematów i ja nigdy nie kierowałem się tą zasadą, nawet jej nie lubiłem, nie chciałem nigdy tego powielać, bo dla mnie to było bez sensu. W sensie pewne, dlaczego ktoś mi mówi, co ja mam robić? A ja chciałem żyć inaczej, tak? Fakt, że moja, moja, moja droga trochę się inaczej potoczyła, w każdym razie żyję teraz fajnie, tak jak chcę. Tak, lubię to, co robię, lubię pomagać ludziom i jest to o wiele, wiele lepsze zajęcie niż to, co robiłem wcześniej, kiedy tym schematem się poruszałem, tak? Kiedy pracowałem w największej chyba w Polsce korporacji i, i od góry do dołu miałem jakąś hierarchię, gdzie trzeba było pewne dziwne rzeczy robić, tak? No ale w każdym razie chcesz jakoś żyć. Może nie wiesz jeszcze jak, tak? No ale za jakiś czas trzeba będzie zacząć żyć, tak? Trzeba będzie coś robić. I teraz jakby teraz zdanie matury jest półśrodkiem do osiągnięcia celu gdzieś tam w przyszłości i ty ten cel musisz mieć na tapecie. To będzie dopiero dla ciebie prawdziwa motywacja do tego, żeby ruszyć dupę z łóżka, żeby zajrzeć do tej książki, żeby odpalić ten kurs, który już wykupiłem, żeby otworzyć książki, repetytoria, które kupiłem, kupiłam, żeby wejść na stronę, nie wiem, Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, zobaczyć te arkusze, zacząć je rozwiązywać, uczyć się rzeczy, których nie umiem. To dopiero będzie motywacja, tak? Ten prawdziwy cel, bo zdanie matury jest często półśrodkiem, a nie celem dla nas. Dlatego ci się nie chce prawdopodobnie uczyć, no. Ja wiem sam po sobie, jak miałem. Także yy, pamiętaj, yy, to będzie który? Wtorek trzynastego, tak? trzynastego kwietnia. Wtorek trzynastego kwietnia, jeżeli to oglądasz przed tą datą, w, komen- w opisie będzie link, zapis na webinar, jak rozwiązywać zadania zamknięte, nawet kiedy nie, bez uczenia się całej matematyki, tak? Taki jest tytuł webinaru, czyli jak rozwiązywać zadania zamknięte bez uczenia się całej matematyki. No i teraz, jeżeli ty chcesz poznać strategię uczenia się, a raczej rozwiązywania zadań zamkniętych, trochę na bazie strzelania, trochę na bazie logiki, po prostu myślenia, bez znania matematyki, to jesteś w stanie, uwierz mi, to zrobić, bo rozwiązywanie zadań zamkniętych często wiąże się po prostu z obserwacją odpowiedzi i obserwacją rzeczy, które są w treści zadania. I na tym webinarze będę to pokazywał, także warto być. Zaproś znajomych, yy, będzie link do naszej grupy też na dole, poza tym kursem, o którym mówiłem, Matura dwa zero, który w dwa tygodnie yy, Cię przygotuje do matury.
To tak, w dwa tygodnie można ogarnąć, czyli teraz jest dobry czas, żeby ten kurs nabyć i po prostu ogarnąć tę kuwetę. Wpadnij na webinar, zobacz jak uczę, zobacz co się dzieje i okaże się, że na tym webinarze dowiesz się tych wszystkich magicznych sztuczek, chociaż to nie jest żadna magia, to jest logika, inteligencja i tak dalej, którą na pewno posiadasz, no bo idiotą, idiotką nie jesteś. Sorry za bezpośredniość, no ale raczej tak i jeżeli to oglądasz, to raczej ci zależy w jakimś tam stopniu. Sorry za pikanie. I teraz okazuje się, że mm, zaproś znajomych, daj im szansę, jest link do grupy, możesz dołączyć do naszej grupy na Facebooku, Instagram, jakieś ble, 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 żeby mieć ze mną kontakt. Jeżeli masz problemy, napisz do mnie na Messengerze, pomogę ci, bo ja lubię pomagać ludziom. Także w tym odcinku to by było na tyle, szesnaście minut gadania mojego o maturze, o motywacji, o innych rzeczach. Zasubskrybuj kanał, daj lajka, jak ci się podoba, jak ci się nie podoba, to mniej więcej nie oglądaj i tyle. Także dzięki wielkie, do usłyszenia, powodzenia, trzymam kciuki, trzymaj się, cześć.